I witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku z Zombie Drivera, gdzie kontynuujemy naszą przygodę w świecie zombie. Nic dziwnego. Zobaczymy, co nas czeka w dwudziestej drugiej misji. Prawdopodobnie polecimy na lotnisko, chyba że coś wyskoczy pomiędzy.
We've got good news and bad news, son. The good news is that we now have a working fire truck. The bad news is that the firemen that you rescued got infected and turned into zombies. They started eating each other, so we had to burn them with flamethrowers. The worst part is that now we don't have a qualified crew that could operate the fire truck and put out those fires by the airport. You are the only man for the job, and so far, you handled all possible kinds of vehicles like a pro. Your only weapon is going to be the water cannon mounted on the truck. We've increased its output pressure so it might even squash some zombies. But still, you'll have to be extra careful around groups of zombies. You need to put down all of the fires on the barricades around the airport, and we'll take care of moving our equipment there. There's also a burning shopping mall just north of the airport that might contain some valuable supplies. If you can put it out, we'll have something extra for you.
Okej, czyli teraz misja, tak jak myślałem, bawienia się w coś innego. Jako strażacy, czyli dobra, zobaczmy to tak. Mam dobre i złe wieści, chłopcze. Dobre są takie, że mamy działający wóz strażacki, natomiast zła jest taka, że strażacy, których uratowali, zostali zarażeni i zamienili się w zombie. Zaczęli zjadać się nawzajem i musieliśmy z ich spalić miotaczem płomienia. Świetna historia, nie? Najgorsze jest jednak to, że teraz nie mamy wyspecjalizowanej ekipy, która umie obsługiwać wóz strażacki i mogłaby ugasić pożary. W okolicy... Zgubiłem telefon. <laughs> W okolicy lotniska. Jesteś jedynym, który może sprostować zadaniu. Jak do tej pory z, z obsługiwaniem takich pojazdów radziłeś sobie jak zawodowiec. Twoja jedyną misją, twoją jedyną bronią będzie armatka wodna zamontowana na pojeździe. Zwiększyliśmy jej moc, więc możliwe, że da się zgnieść parę pojedynczych zombie, ale musisz bardzo uważać na większe grupy. Musisz ugasić wszystkie płonące barykady dookoła lotniska, a my zajmiemy się przenoszeniem naszego sprzętu w tamten teren. Niedaleko lotniska znajduje się centrum handlowe. Niedaleko? Bardzo daleko, ja widzę. Yy, znajduje się centrum handlowe, które także płonie, a możliwe, że zawiera jakieś cenne zapasy, jeśli zdołasz. No dobra, zabawa, bawmy się dalej. Kurde, strażak sam, strażak sam, wchodź do akcji. O Jezu, to będzie ciężka misja. Gasimy, gasimy zombie. Niczym Braun w Sejmie. Kurde, ciężko. Nie mam nawet nitra.
Pali się.
This place hasn't burned down yet. Put out the fires with your water cannon so we can salvage any supplies that are still left here.
Okej. Prosta misja, mówią, nie? No, to broń nawet zabija. Ty, nawet da się zabijać tą armatką, więc nie jest tak źle. Dobra. Pożar ugaszony, możemy lecieć dalej. Dolecieć na skraju lotniska. Czyli co oni... Oj, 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 bum, bum mi zrobili. Co i co? Oni od razu przyniosą bazę, tak? Yy, Jezu, znowu. Ja się muszę skupić na jeździe. Dobra, tutaj mogę sobie skręcić. Jest problem z naszym życiem. Ale ja pamiętam, że tutaj było żyćko. Dobra, bo te zombie mnie tutaj dojechać chcą. Dobra, dobra, na spokojnie. Mamy czas, nie musimy się tutaj śpieszyć w tej misji.
Gaśmy jak najwięcej tych pożarów. Żeby tu nie było zaraz, że oj, nie dogasiłeś jakiegoś kawałka. No strażak sam, kurde. Dobra. Pierwszą rzecz mamy skończone. Weźmiemy sobie heala, jedziemy dalej. Drugi jest tutaj. Na razie mamy ugasić tylko tak naprawdę te boczne strefy. Ale no trochę, trochę nasobili. Mogę tu przejechać? Nie. Nie mogę. Czy muszę wrócić naokoło? Niestety. Ale przy okazji chwilę weźmiemy to. Nie jest taka tragedia. O, panie boomer, panie boomer. To są boomerzy pierdzieleni. A czy jednak wracamy do naszej bazy? Okej. Ja myślałem, że wiecie, że pojedziemy do nowej bazy. Od razu, ale tutaj widzę, że jeszcze nie. Centrum uratowane, więc tak. Myślę, że misja, misja zrobiona. Totalnie. Na wypasie. Na wypasie, w wypasie. Zmywam ciebie wodą, ku... No. Wiecie, wiecie, wiecie co dalej, wiecie co dalej. Ale ja się czuję taki, przyznam osobiście, że bądź co bądź czuję się taki bezbronny, porównując to, czym teraz jadę, a to, czym jeździłem, nie?
No tutaj troszeczkę się zawiesiłem, ale żyjemy. Mamy to. Piękna misja, spoczko, cięższa.
It seems there is no task beyond your abilities. We are proceeding with moving our primary base of operations to the airport.
Aha, ale czyli co, beze mnie? Okej.
The situation is critical. We didn't have time to properly fortify our base yet, and the zombies are already swarming in huge numbers.
O, to będzie świetne.
We can't withstand their attacks until the rest of our forces come, unless we do something. Quickly, you have to spray the zombie repulsion chemical around the airport before it's too late.
Czyli teraz mamy... Sytuacja jest krytyczna, nie mieliśmy wystarczająco czasu, aby właściwie ufortyfikować naszą bazę, a zombie już atakują w wielkich ilościach. Jeśli czegoś nie zrobimy, nie przetrwamy ich ataków do czasu przybycia reszty naszych sił. Szybko musisz rozpylić chemikalia dookoła naszej bazy, zanim będzie za późno. Baza atak zombie. Ten teren trzeba jeszcze oczyścić tutaj. Dobra, oczywiście bierzemy nasz piękny tutaj, kurde, ulubiony pojazd. Ja go nie ulepszam, bo jeżeli będziemy mieli zniżkę zaraz, to... To, to, to nie będę marnował pieniędzy. Po prostu. Nie ma co marnować pieniędzy. Zniżka będzie dwadzieścia pięć, dwadzieścia procent. Uhuhu.
Those monsters are swarming the airport. We won't hold out by ourselves. Quickly, clear out the area and start spraying the zombie repellent. It looks like most of them are coming from the infected bus depot. Destroy all of the buses after you've sprayed the area around the base. That should help ease the pressure.
Czy to jest ta strefa tutaj? Gdzie one się, kurde, pojawiają? Najpierw ich tam, kurde, rozpierdzielę. Dobra, rozpierdzielimy je tutaj najpierw na prostej. No i nie mam broni, nie mam broni. Widziałem, gdzieś palnik był.
Ile pieniędzy zostałem? Nawet nie wiem. Dobra, rozpierdzielimy jeszcze ten ostatni. Dobra. Teraz możemy wracać na prawdziwą walkę. Dobra, pierwszy rozpylacz. Najpierw ogarnąłem bazę zombie, więc myślę, że nie będzie problemu. Ja lubię to driftowanie tutaj, nie? Dobra, strefa zabezpieczona, można lecieć dalej. Do kolejnej strefy. Ale one nie giną. On nie działa, wasza strefa. Gdzie jest, kurde, cała armia? Dobra, pięknie, mamy kolejną strefę zabezpieczone. No i tylko teraz ją obronić, dopóki się nasz gaz. Tutaj raczej trucizna dla zombie, cholera jakby to nazwać, nie?
Kurde, lecimy z panami. I bum. Nie jestem szczerze takim super fanem tej nowej broni, tej takiej specjalnej. Oj panie, zablokowałem się! Ten tro- troszeczkę dłużej moim zdaniem się broni. Dobra, mamy to. Mamy to kolejny i mamy zabezpieczone bazy. Świetnie. Świetnie. O, jedź do bazy. Dobra. Do nowej bazy. Na lotnisko. Patrzcie, całą mapę teraz mamy odkryte. dwadzieścia procent zniżek na wszystko. To jest w ogóle super opcja. Ciekawe, jak helikopter mógł zostać zniszczony. No chyba, że te, co rzucają rzeczy. Macie tutaj masę zombie.
Squad Bravo reporting on site. There were too many of them. Squad Alpha and Squad Charlie didn't make it through.
Tam oni wbiegli w zombie. Co z, co z nimi? <laughs> Co z nimi? Ja ogólnie będę kończył pewnie odcineczek.
You made it, son. You stopped the zombie onslaught. Our guys are here and we can fortify our position.
Yes. Ale to zrobimy w kolejnym odcineczku, więc do zobaczenia. Cześć!